Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy sobie o akwarystyce i pieniądzach. No bo wiecie, niby takie niewinne hobby, parę rybek w wodzie, trochę roślinek, co może pójść nie tak? Otóż sporo rzeczy może pójść nie tak, a zwłaszcza w portfelu. Ale spokojnie, spokojnie, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Ile to faktycznie kosztuje, o czym warto pamiętać, a czego się nie spodziewacie, kupując tylko akwarium. Zostańcie ze mną do końca, będzie parę ciekawostek. No i jak Wam się spodoba ten materiał, zostawcie proszę łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dla Was to jeden klik, a dla mnie ogromna motywacja do nagrywania kolejnych filmów. Czy akwarystyka to tanie hobby? No tak i nie. Wiele osób myśli, że akwarystyka to super tanie hobby, no bo ile może kosztować trochę wody i parę rybek, nie? A jednak jak każde hobby, im bardziej chcesz mieć lepiej, ładniej, więcej, tym bardziej rosną koszta. Na początku wydajesz sporo akwarium, sprzęt, rybki, rośliny. Później te koszty miesięcznie spadają, ale nie znikają. Koszty początkowe, czyli to, co trzeba kupić, zanim w ogóle pomyślisz o rybkach, no to mamy akwarium na początek, czyli sama szklana skrzynka. <laughs> Najtańsze, proste akwarium 40-50 litrów kupisz za około 50-130 zł, ale ładne, porządne, na przykład 100-150 litrów to już kilkaset złotych. Później mamy pokrywę z oświetleniem. Często kupuje się je osobno. Koszt od 70 zł wzwyż. Niektóre pokrywy potrafią kosztować nawet kilkaset złotych. Filtr. Tu rozrzut cenowy jest ogromny. Najprostszy filtr kilkanaście złotych, chiński. Dobry filtr wewnętrzny około 60-100 złotych. Kubełkowy to już kilkaset złotych. Grzałka następna jest. No jest niezbędna, zwłaszcza przy rybkach tropikalnych. Koszt 40-60 zł. Czasem można tak do stówki taką, wiecie, porządniejszą sobie kupić. Później mamy coś, o czym rzadko nawet nie myślimy. Podłoże, żwirek, substrat. Bez tego ani rusz, to takie nawet 50 zł. No jak przy dużym akwarium to już 100 zł to tak lekko. I później mamy rośliny i dekoracje. Tu wszystko zależy od gustu. Kamienie, korzenie, tło. Można się zmieścić w 50 zł, można wydać nawet 500 zł. To wszystko zależy od tego, jak sobie wymyśliliśmy aranżację.
Testy do wody, bo czasem trzeba sprawdzić, co w wodzie piszczy. Komplet testów to kolejne 100 zł, 200 zł na pewno. Taka podstawowa skrzyneczka. Później mamy odmulacz, czyścik do szyb, siateczka do wyławiania ryb. Często zapomina się o takich drobiazgach, a to kolejne kilkanaście złotych, kilkadziesiąt. Później przychodzą nam koszty stałe, czyli co będzie nas kosztować co miesiąc. Zaczynając pokarm, w zależności od rybek, może to być 5 zł, może to być 20 zł, w zależności czym będziemy karmić te rybki. Prąd, filtr, grzałka, światło. Może niewiele, ale po roku czy dwóch latach rachunek zaczyna pokazywać swoją wielką wartość. Woda. Wymiana co tydzień 20-30% wody, zwłaszcza w dużym akwarium, też kosztuje. Ewentualnie naprawy i wymiany też można by było sobie doliczyć. Na przykład filtr się zepsuje, grzałka przestanie działać, lampa LEDowa nam wpadnie do wody. No nie takie niespodzianki się zdarzają. A teraz słuchajcie, bo to jest coś ważnego. O czym jeszcze nikt nie mówi przy zakupie akwarium, albo przynajmniej rzadko się o tym słyszy. Gdzie to akwarium w ogóle postawić? Nie przy grzejniku, nie na słońcu, nie na starym regale, który się może zawalić. Akwarium średniej wielkości po zalaniu wodą może ważyć kilkadziesiąt, a nawet ponad 100 kilo. Zobaczcie, takie 100-litrowe akwarium, sama woda może ważyć około 100 kilo, a jeszcze mamy wagę akwarium, mamy wagę podłoża. No, waga rybek takich malutkich to raczej tam się nie liczy, ale podłoże też potrafi swoje ważyć. Trzeba mieć też dostęp do prądu w danym miejscu, gdzie akwarium będzie stało, do wody, miejsce do odmulania, czyszczenia. Ile czasu pochłania akwarystyka? Oj, tu jest temat rzeka. Na początku dużo czasu. Zorganizowanie wszystkiego, całe stawianie akwarium to jest... No, trzeba sobie zarezerwować spokojnie cały dzień, jak nie dwa. Kompletnie nowy zbiornik równa się kilka godzin dziennie przez pierwsze dni. No, przynajmniej te godzinkę, dwie. Potem codziennie chwila na karmienie i obserwację ryb. I to jest ta przyjemniejsza część. Raz w tygodniu porządne czyszczenie, podmiana wody, przycięcie roślin. No to tak jak się wprawicie, to już z godzinka zejdzie, nie? Tak na początku może dwie godzinki, ale to jest czysta przyjemność dla niektórych. Dla niektórych to jest katorga, dlatego wybierają proste rośliny. Mnie to odpręża, lubię to, więc nie narzekam.
Okej, pora przychodzi na rybki. Koszt jednej rybki od kilku do kilkudziesięciu złotych, ale przecież rzadko kupujemy jedną rybkę, tak? Ławica neonków, gupików, kirysków, bojownik i robi się ładna suma. Do tego nie wszystkie rybki dogadują się ze sobą, niektóre skubią płetwy, inne są agresywne. Warto to przemyśleć przed zakupem i znać na przykład chociażby pH wody, w której będziemy trzymać te rybki. Potem przychodzi czas na akwarium. Tu dobra wiadomość właśnie. Akwarium daje niesamowitą frajdę, codzienny kontakt z naturą, bez wychodzenia z domu. A do tego rybki nie trzeba wyprowadzać jak psa, nie trzeba po nich sprzątać, nie trzeba czyścić kuwety jak kotu. Hobby idealne dla osób zapracowanych albo często wyjeżdżających na krótkie wyjazdy służbowe. Okej, ale czy warto? W mojej opinii zdecydowanie warto, ale trzeba mieć świadomość, że to nie jest hobby za 100 zł. Potrzeba czasu, cierpliwości przede wszystkim i trochę miejsca w domu. Nie wszystko kupujemy raz. Część rzeczy trzeba wymienić i serwisować, ale za to jak już postawicie swoje pierwsze akwarium, zobaczycie, jak rośliny rosną, rybki pływają, a całość żyje. Gwarantuję, wciągnie Was to na lata i prawdopodobnie nie skończy się na jednym zbiorniku. Choroba zwana akwarystyką bardzo szybko postępuje i z jednego akwarium potrafi zrobić się 3, 4, czasem cały fishroom. Czego Wam życzę oczywiście. Jeśli ten film był dla Was pomocny, wiecie co robić. Łapka w górę, subskrypcja kanału i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A w komentarzach dajcie znać, czy Wy też na początku nie doceniliście, ile naprawdę kosztuje akwarium. Chętnie poczytam Wasze historie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Chwila, chwila, jeszcze chciałem Wam tylko pokazać akwarium zwycięzcy konkursu już z podłączonym tym filtrem Sun Sun. Zobaczcie, jak świetnie wygląda akwarium, minimalistyczne, zadbane, czyściutkie, w bardzo fajnym guście. Mi się bardzo podoba, mam nadzieję, że Wam też. I nic mi nie pozostaje, tylko życzyć powodzenia w karierze akwarystycznej. Dzięki wielkie i do zobaczenia, cześć!